Słyszeliście, że każde najechanie na linię podwójną ciągłą od pierwszego lipca tego roku będzie skutkowało wynikiem negatywnym egzaminu na prawo jazdy. I to niezależnie od tego, czy to najechanie na linię było spowodowane tym, że omijaliście samochód zaparkowany nieprawidłowo, czy po prostu na skrzyżowaniu najechaliście na podwójną ciągłą. Tak czy inaczej będzie wynik negatywny egzaminu ustalony.
Zmiany w egzaminie na prawo jazdy. Od pierwszego lipca, jeśli choć raz najedziesz na podwójną linię, nawet przez przypadek, nawet jeśli ktoś cię zmusi, egzamin się kończy. Zero dyskusji, zero kontekstu. Mijasz źle zaparkowane auto, nie masz wyboru, ale najedziesz na linię. Dziękujemy, do widzenia.
Z tym, że to nieprawda. Nie słuchajcie tych gwiazdek internetowych. Za to wszystko zabrało się Ministerstwo Infrastruktury i wszystko wam pięknie wytłumaczyło. Posłuchajcie. Niestosowanie się do znaku linia podwójna ciągła może prowadzić do bezpośredniego zagrożenia życia i zdrowia uczestników ruchu. No i należy jednak tutaj rozróżnić sytuację najechania na linię podwójną ciągłą, kiedy istnieje poważne ryzyko, że osoba egzaminowana wjedzie na kierunek przeciwny, no, wówczas istnieje ryzyko zderzenia czołowego, od najechania na linię w przypadku omijania nieprawidłowo zaparkowanego pojazdu. Przy wjechaniu na pas ruchu przeznaczony dla kierunku przeciwnego istnieje realne zagrożenie spowodowania wypadku, co należy uznać za błąd krytyczny podczas egzaminu na prawo jazdy. Natomiast nie może być negatywnie oceniane przez egzaminatora najechanie na linię podwójną ciągłą w sytuacji, w której jest to wymuszone okolicznościami niezależnymi od kierującego pojazdem i wynika na przykład z potrzeby ominięcia nieprawidłowo zaparkowanego innego pojazdu. No ale tutaj warto pamiętać o takim nadrzędnym w stosunku do przepisów egzaminacyjnym artykule trzecim ustawy Prawo o ruchu drogowym. Przepis ten wyraźnie wskazuje, że każdy uczestnik ruchu i inna osoba znajdująca się na drodze muszą unikać wszelkiego działania, które mogłoby spowodować zagrożenie bezpieczeństwa lub porządku ruchu drogowego, ruch ten utrudnić albo w związku z ruchem zakłócić spokój lub porządek publiczny oraz narazić kogokolwiek na szkodę. I uwaga, przez działanie rozumie się również zaniechanie. No i zamiana rozporządzenia od trzydziestego czerwca tego roku nie doprowadzi zatem do sytuacji, że każde najechanie na podwójną ciągłą, na przykład gdy jest to wymuszone potrzebą ominięcia nieprawidłowo zaparkowanego innego pojazdu, będzie skutkowało negatywnym wynikiem egzaminu. To się nie zmieniło. Dalej jest tak, jak było.
To nawet zdrowy rozsądek podpowiada, że nie może nam, nie może nam egzaminator przerwać egzaminu, gdy musimy ominąć nieprawidłowo zaparkowany samochód poprzez linię podwójną ciągłą. No i jest jeszcze jedno. Nie słuchajcie tych internetowych influencerów, gwiazdek i gwiazdeczek, bo oni jeszcze nie jedną bzdurę wam sprzedadzą. Słuchajcie tych, którzy <laughs> naprawdę znają się na temacie. Do zobaczenia. Powodzenia na egzaminach.